Czy Legia może wygrać Ligę Mistrzów? Oczywiście znacie mnie. Ja jestem ColorGaming. To jest najnowsza seria na moim kanale FIFA, w sumie to już FC 25, tryb kariery. Ogólnie uciął mi się wstęp. Póki co kupiliśmy tego ziomka i tego ziomka z wolnych agentów. Zasady są takie, że mogę wziąć dwóch wolnych agentów na sezon. No i trzeba nam lewego obrońcę ogarnąć, ale najpierw to se taktykę posortujemy. Ajajaj, z tą taktyką może być tak średnio. Dobra, jak się nie ma co się lubi, to się lubi co się ma. Piotrowska jakaś. Dobra, na pomoc zaszalejemy. Dobra, no i teraz lewy obrońca jakiś. Poszukamy kandydatów w naszej ulubionej lidze. Oczywiście PKO BP Ekstraklasa. Ja sprawdzę, czy to się nagrywa na pewno. No i jest tu ktoś godny uwagi. Overallowo na pewno nie, może potencjałowo jakoś. Może spojrzę na Championship jakieś, żeby kogoś ściągnąć. No chyba będę musiał na Championship bardziej spojrzeć, albo na jakąś serię B. Bo w tej ekstraklasie to lewych obrońców nie ma. O! A, on jest na wypożyczeniu. Git ziomek się wydaje. Na tego mnie nie stać nawet. O! Ile mamy pieniędzy w ogóle? 4 miliony. Ogólnie z klubu na wypożyczenie odchodzi Mendes, Dudziński i Tobiasz. W klubie zostaje Kobylak. Tego ziomeczka sobie próbujemy zakupić. 2700 jest warty, no to... Co? 2500. 2800. Nie, 2500. 2550, dobra, niech będzie po waszemu.
Ile mu w Sportingu płacili? No to my ci możemy więcej wypłacić, Vladan. Jak podpiszesz pięcioletni, to ja ci nawet 15 koła mogę wypłacić. Ale nie podpisałeś pięcioletniego. Nie, nie bierzemy klauzuli. Dobra, masz 10 koła i bądź se zadowolony. Vladan Kovačević, tu Legia Warszawa, there we are. Ogólnie obronę będą grali Barcia i Ahmed. Kogo zostawić na backupa? Augustyniaka sprzedam, Jędrzejczyka sprzedam, a na backupa zostawię Pankowa i Kapładiego. Ojedele git będzie. Lewa pomoc Lukiniasa zostawię na rezerwę. A Kuna się sprzeda. Tobie już pozycja jest zmieniana. Gonsalves. Morishitę sprzedamy i Gonsalvesa. Elitim może zostać na backupa. Kucharczyk ciebie sprzedajemy. Chodyna zostaje, Wahan na backupa. Ty będziesz SPO, więc no napastników nie sprzedajemy żadnych. I zobaczymy, jak sobie nasza Legia poradzi w turnieju przedsezonowym. Mamy już dwie oferty. Tobiasza wypożyczamy, a nie wypożyczamy z opcją wykupu. Bo Tobiasz ma wrócić do klubu. Zakuna jest oferta, git, Zakuna jakieś pieniądze już będą większe. Inter Miami go chce. Jeju, to my dobrego bramkarza żeśmy zrobili, jak go nawet Inter chce. Co prawda ten troszkę gorszy Inter, ale Inter. Otrzymane. Dobra. Ty 3950. Ile mamy pieniędzy? Troszkę mniej.
Jędrzejczyk odchodzi, boli mnie to, bo jest on legendą tego klubu, no ale pieniążki też są potrzebne. O! Jak z Tobiaszem. Dobra, Augustyniak. Sprzedajemy. No i skąd będziemy grali? Kun odszedł, to teraz powinniśmy mieć na tyle pieniędzy na tego ziomka na lewą obronę. Na styk powinno być. Spróbuję się z wami pobawić tak leciutko. 3. Chociaż w sumie nie, bardziej 2600. I Wszołka nie oddam. Kogo mamy do oddania? Elitima możemy. O ty, nie chcesz Elitima. Dobra. No to idziemy po drugą opcję. No i z wami to już się da negocjować. Teraz jeszcze mu trzeba kontrakt jakiś git dać. Dobra, jest. I to chyba będzie ostatni nasz zawodnik w tym sezonie. No i tu przesymulujemy okres przedsezonowy, żeby zobaczyć, jak naszej kochanej Legii idzie. Symulujemy dotąd. Skąd? Jak nam pójdzie skąd? 2-1, dobrze. Z Luzernem, nie wiem co to za klub. 1-1. Chyba powinienem zapamiętać, kto to jest. A ze Spartą Rotterdam 2-1. Mamy tytuł rozgrywek. Dobra, wracamy już po cięciu. Tu mamy pierwszy mecz Ekstraklasy. My sobie przesymulujemy przez kalendarz. Tą piękną drużyną. I pierwszy mecz Sobie przesymulujemy tak normalnie. A późniejsze mecze zawsze będą przez kalendarz, chyba że te jakieś finały będą. Zobaczymy, jak im pójdzie. Pierwszy mecz w Ekstraklasie. 1-1. Nie widzę tego tytułu. Dobrze, teraz cięcie i my się widzimy w grudniu. Dobra, jeszcze taki szybki przerywnik, zanim zaczniemy symulować. Nowy zawodnik. Perry NG, czy jak mu tam było. Przyszedł do nas z Championship. No to co, teraz już symulujemy. Lecimy do grudnia. Dobra, cięcie. Dobra, jesteśmy już w grudniu i zobaczymy, jak to wygląda. W lidze nie idzie nam za dobrze. Jesteśmy dziewiąci. Mamy stratę coś koło 13 punktów do lidera. Puchar Polski. Jeszcze nic nie graliśmy. Liga Konferencji na 13. miejscu. To są playoffy. Jeśli chodzi o naszych zawodników, to Ahmed rozwinął się o 1, Kapustka o 1, Chodyna o 1, Biczakcian o 1, Bogusz o 3, ale ma teraz kontuzję, może dlatego tak słabo grają. PRNG o 1, Winagre o 3. Kto ma najwięcej bramek? Mateusz Bogusz. Asyst też Bogusz. To wiadomo, dlaczego oni sobie tak słabo radzą, bo najlepszy zawodnik ma kontuzję, ale dobra, wraca już. Dobra, kolejne cięcie, a my się widzimy pod koniec sezonu. Zobaczymy, czy w tym sezonie się uda coś wygrać. Dobra widzowie, jesteśmy pod koniec pierwszego sezonu. W Ekstraklasie zajęliśmy 6. miejsce, więc trochę gorzej od obecnej Legii. Puchar Polski wygrywa Cracovia, my odpadliśmy w 1/8 ze Śląskiem, a w Lidze Konferencji gdzie odpadliśmy? W ćwierćfinałach, dobrze nam nawet poszło. Ale tylko ta Liga Konferencji, w następnym sezonie nawet europejskich pucharów nie ma, a my Ligę Mistrzów chcemy.
A, miałem jeszcze zobaczyć statystyki zawodników. Poczekajcie chwilę. Dobra, zobaczmy sobie nasz budżet. Ulala. Zobaczmy sobie, kto najbardziej zawiódł w tym sezonie. No nie powiem. Maksymilian. No zawiódł oczekiwania nasze. Szukamy środkowego pomocnika. W naszej ulubionej lidze oczywiście. Ten ziomek się git wydaje. Na pracę Bellinghama mnie raczej na pewno nie stać. Więc spróbujemy podpisać tego ziomka. Jesteś warty 7,5 koła, to nie wiem. 7,5 koła wam zaoferuję, znaczy miliona. Dobra. Pomocnik ofensywny. Dużo rzeczy z tą drużyną by się przydało zmienić. Ale miejmy nadzieję, że w tym sezonie chociaż w top 3 by byli. Przez nasz ograniczony budżet to raczej będzie jedyny zawodnik, jakiego ściągniemy w tym sezonie. Więc musimy liczyć na to, że chłopak się rozwinie. Postaram się przeczyścić lekko klub, żeby kupić jeszcze kogoś. Dobra. Cięcie, a jak wyczyszczę klub, to się widzi. Wracamy już. Jeśli chodzi o wolnych zawodników, to ściągniemy Ibaja Bianco i Alfona. Obydwoje chyba są Hiszpanami. Chyba że Blanco jest Włochem, ale to nie patrzyłem dokładnie. A NG zagra w następnym sezonie na środku obrony. Póki co no Ligi Mistrzów nie wygraliśmy, daleko nam do tego dosyć. Bo póki co jedyne co ten film osiąga, to miano do najdłuższego na moim kanale. Kluczowy. 4 lata może. O, idealnie. Jezus. O, dobra, zaakceptował. Dobra, chodź tu.
Chodyna, chyba że ty możesz tu grać. Nie, nie możesz. Tak będzie wyglądała nasza drużyna na ten sezon. Ja robię cięcie i widzimy się pod koniec sezonu. Dobra widzowie, tak jak zawsze pokażę wam okres przedsezonowy. I chyba tak szczerze potniemy sobie ten film na dwie pięciosezonowe części, bo ten i tak już jest trochę długi. Ze Strasburgiem jak? 2-2, git chyba, patrząc na to, że oni w ligę chyba grają. Royal Antwerp. Git. Jace Monza. Dobrze. Wygrywamy, mamy tytuł rozgrywek. No i co, widzimy się pod koniec sezonu, nie ma żadnych europejskich pucharów, tylko Puchar Polski i Liga. Dobra, pierwszy mecz w sezonie. Tak wygląda ich skład. Tak wygląda nasz skład, no nie ma szansy, że przegramy. Ale remisujemy. Coś nie widzę tej ekstraklasy. Dobra, to my się widzimy pod koniec sezonu, jak za... Dobra widzowie, kolejny przerywnik. Mamy 11 milionów. Sprzedaliśmy troszkę zawodników, wygraliśmy tamten tytuł. I za te pieniądze kupujemy strikera. Kupujemy kogoś, żeby zamienił tego Szukuryna. Jeszcze się Szukuryna postara sprzedać, z niego tak z 2-3 miliony będą może. Na te dźwięki w tle nie zwracajcie uwagi. Za Kucharczyka oferty mi dajecie. Ja za Szukuryna chcę. Proszę, Szukuryn. Nie, Ahmed. Ahmeda każdy chce, bo to jest nasz zawodnik najlepszy. Ten Ahmed to był strzał w dziesiątkę, tak szczerze. O, jest! Red Bull Salzburg. 2350, negocjonujemy. 3350 chcę. A to się idź tam. Dobra, Korona. Boguś, kapustka, kapustka. Patrząc na to, że nasz napastnik nic nie strzela, to go faktycznie trzeba zmienić. Dobra, cięcie robimy i jak sprzedam Szukuryna, to wrócę do was. Dobra, Szukuryn sprzedamy, a my gdzie będziemy szukali napastnika? Oj, oj. W naszej ulubionej lidze.
Dobra, ten przyciąga mój wzrok dosyć mocno. Mamy 13 milionów, więc jakbym wam 11 zaoferował. 14 900, dobra. Nie mam takich pieniędzy. Chociaż w sumie Southampton to jest jeden z większych klubów, więc nie dziwię się, że chcą tyle za tego agenta. Dobra. 11 milionów igual. Naprawdę tak dużo chcecie za niego, panowie. Dobra, szukamy następnego. Z tym nie wyszło, ale na pewno jakiś talent jeszcze jest. No ten nie jest talentem, ale ma dużo overalla. O! Tom Cannon. On jest młody jeszcze, on się rozwinąć może. Liam Delap, na niego to mnie na pewno nie stać, chociaż... Nottingham spadło? Geronimo jakiś u nich ma 19 lat. Ale... O! Joe jakiś jest. Ale poszedłbym w overall tak szczerze, bo nam jest dobry zawodnik na szybko potrzebny. Majulu, ale nie ten. Ty jesteś za stary. O! A jednak nie, bo mnie nie stać raczej. Dobra, zobaczymy, jakie są nasze opcje. Tom Cannon. Tom Cannon jest chyba najlepszą. Dobra, to kupujemy Toma Cannona. 8 milionów... 9 wam zaproponuję. Znajdźcie łaskę pana. Dobra. Kluczowy. 5 lat. Ja ci nie będę co chwilę pensji podwyższał. Miejmy nadzieję, że się będziesz dobrze tu rozwijał. Dobra, 30 tysięcy. Tom Cannon to Legia Warszawa, there we are. Póki co nasz najdroższy transfer chyba w tej karierze. Bo tamten ziomek z Championship tyle aż nie kosztował. Dobra. Mamy nowego napastnika. Dajemy go do składu. No i lecimy symulować cały sezon. Widzimy się pod koniec drugiego sezonu i będziemy tak lecieć mniej więcej 2-3 sezony co film.
Dobra, wracamy. Ten sezon póki co był bardzo udany. Pierwsze miejsce. Przewaga, no, gigantyczna nad Rakowem. Pucharu Polski nie wygraliśmy, odpadliśmy w ćwierćfinale. No ale było cudownie. Dobra, to my na dzisiaj kończymy. W następnych odcinkach będą pozostałe dwa sezony. Ja byłem ColorGaming, jak wam się podobało, to wiecie, co robić. Siema.